Cześć dziewczyny, dziś mam dla Was odcinek z fryzurami. Jak wiadomo, w tym sezonie rządzą ozdoby do włosów, dlatego pokażę Wam trzy najmodniejsze fryzury na ten sezon z wykorzystaniem ozdób. W końcu mogę Wam także pokazać w akcji to urządzenie marki Remington, o którym wspominałam Wam na Instagramie. Jest to prostownico-lokówka dwa w jednym Curl and Straight, czyli ultra praktyczna opcja. W pierwszej fryzurze wykorzystam ten gadżet do wyprostowania moich włosów. Rano jestem w stanie to zrobić dosłownie w kilka minut. Dzięki skręconym płytkom i gładkiej ceramicznej powłoce możemy użyć go do wyprostowania włosów, wykonania naturalnych fal czy sprężystych loków. Dla mnie jest to totalny, innowacyjny hit. Ja uwielbiam testować takie nowinki. Pierwsze co robię, to je odblokowuję, włączam i nagrzewam do dwustu dziesięciu stopni. I tutaj uwaga, bo nagrzewa się dosłownie w zaledwie trzydzieści sekund. Kładziemy kosmyk włosów między płytki urządzenia i dbamy o to, by nacisk był minimalny. Chwytamy za końcówkę, która się akurat nie nagrzewa, co bardzo ułatwia nam pracę z tym urządzeniem. I zdecydowanym ruchem przeciągamy do dołu. Dzięki grzebieniom włosy zostają dodatkowo przeczesane, przez co każde pasmo tak naprawdę jest idealnie rozczesane i przede wszystkim wygładzone. Minimalizm jest teraz w modzie, dlatego przy tej fryzurze, która sprawdzi się tak samo dobrze na co dzień, jak i na wyjścia, wykorzystam cztery wsówki, wpinając je symetrycznie po obu stronach. Linki do wszystkich rzeczy postaram Wam się zostawić w opisie pod filmem. Często pytacie mnie, jak kręcę te moje słynne przednie kosmyki i powiem Wam, że najbardziej lubię, gdy są wywinięte na zewnątrz i bardzo odbite u nasady. Kładę kosmyk włosów między płytki i chwytam za chłodną końcówkę, delikatnie obracając urządzenie o takie pół obrotu, mniej więcej sto osiemdziesiąt stopni i zgodnie z tym skrętem płytek w kierunku do lub od głowy. No ale tak jak Wam mówiłam, ja lubię akurat odbicie na zewnątrz, e, dlatego tutaj już możecie sobie wybrać, e, na jakim skręcie Wam zależy. Robię kucyka i chwytam jeszcze za kilka randomowych pasm, żeby stworzyć taką messy fryzurę i dzięki temu tworzę naturalne fale. Na sam koniec chwytam za ozdobną chustę w groszki, która jeszcze bardziej nada takiego fajnego, letniego charakteru tej fryzurze.
Teraz pokażę Wam, jak tworzę moją maksymalną objętość na włosach i kluczem do sukcesu są loki i suchy szampon, który pozwoli odbić te włosy u nasady. Chwytam za prostownicę lokówkę i nawijam kolejne pasma adekwatnie do tego, jak tworzyłam przed momentem falę. Przesuwam wolnym ruchem ku dołowi i nie musicie tutaj szczególnie zastanawiać się nad tym, jak nawijać te kosmyki, ponieważ to jest bardzo intuicyjne i w zasadzie jedyne, na co musicie zwrócić uwagę, to prędkość. Im wolniej będziecie przesuwać urządzenie ku dołowi, tym bardziej sprężyste loki powstaną. Na koniec tworzę dodatkową objętość poprzez rozdzielenie poszczególnych loków. I jak widzicie, włosy przerzucam na jedną stronę, absolutnie wszystkie, i na sam koniec podpinam je wsuwkami z perłowymi wstawkami. To tyle z mojej strony, dajcie koniecznie znać, czy podobają Wam się ozdoby do włosów. Jak wiecie, ja mam totalnego świra na ich punkcie. No i przede wszystkim, czy lubicie takie praktyczne gadżety. Ja przyznam Wam szczerze, że w tym momencie moja sprawdzona prostownica i tak samo lokówka poszły w odstawkę. Wielkie dzięki za oglądanie, ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.